Na rynkach finansowych nadal panuje bardzo korzystne środowisko dla aktywów, zarówno akcji i obligacji. Panuje tak zwany sweet spot. A co to znaczy? To znaczy, że wzrost gospodarczy na świecie nie jest, nie jest ani za mocny i, i nie powoduje presji inflacyjnej, ani za słaby, żebyśmy obawiali się o, o recesję. E, no bo jak popatrzymy na wzrost gospodarczy i przede wszystkim tendencje inflacyjne, najważniejsze jest, że wydaje się, że inflacja na świecie już odpuszcza, że banki centralne wygrały tą walkę, tą wojnę, wojnę z inflacją i, i inflacja kontynuuje, kontynuuje swoją drogę w kierunku celu inflacyjnego w Stanach Zjednoczonych, jest już nawet poniżej celu w wielu krajach w strefie euro. I no, to sprzyja no, kolejnej istotnej kwestii, czyli rozpoczęciu cyklu obniżek stóp procentowych przez banki centralne. E, więc zarówno Europejski Bank Centralny, jak i amerykański tną już stopy procentowe, szwedzki, czeski, węgierski, w ślad za tym przystąpi po pewnym, pewnym czasie także i polski. No i jakby te, to powoduje, że sentyment na rynku obligacji jest, jest, jest doskonały i, i obecne poziomy wycen jeszcze też, też nie są złe. E, nieco inaczej jest w Polsce, znaczy podobnie, aczkolwiek z tą różnicą, że u nas inflacja jeszcze taktycznie przejściowo będzie wzrastać. W najbliższych miesiącach pewnie ponownie przekroczy pięć, pięć punktów procentowych. Nie są to czynniki popytowe, więc po pewnym czasie, jak spojrzymy sobie na koniec przyszłego roku, to będziemy widzieli tą inflację gdzieś bliżej celu, co da zielone światło także naszej, naszemu Narodowego Banku Polskiemu i Radzie Polityki Pieniężnej, da zielone światło do, do obniżek stóp procentowych i, i, i także będziemy partycypować, nasze, nasi klienci i inwestorzy na rynku polskich obligacji powinni się cieszyć wysokimi stopami zwrotu.